17 milionów złotych kosztował nowy oddział anestezjologii i intensywnej terapii w Zespole Szpitali Miejskich w Chorzowie. Wewnątrz znalazł się nowoczesny sprzęt medyczny, apteka szpitalna i zaplecze socjalne dla pracowników.
Myśmy je mieli, ten oddział. Nie ukrywam, ale to był oddział w warunkach troszeczkę takich już nie przyswajających do naszego XXI wieku i dzisiaj się mogę pochwalić, że po roku inwestycji ten oddział jest oddany do użytku z całym sprzętem specjalistycznym, z bardzo dobrym zapleczem socjalnym dla pracowników, dla pielęgniarek, lekarzy, no i dużym komfortem pacjentów.
6 specjalistycznych łóżek, dwie izolatki wyposażone w śluzy czy nowoczesne pompy infuzyjne to tylko niektóre z elementów innowacyjnego zaplecza otwartego dzisiaj oddziału.
W tym holu, w którym się w tej chwili znajdujemy, to tak naprawdę dawniej to była część zewnętrzna. My stoimy na dworze tak de facto. Mamy tutaj obok siebie, przed nami odnowiony portal kamienny, mamy odnowioną elewację ceglaną. Także architekt stworzył coś takiego, że obiekt, który był pod nadzorem konserwatora, który był wpisany do rejestru zabytków, tak naprawdę udało mu się dostosować, dopasować coś całkiem nowego do tego obiektu.
Zdaniem wykonawcy przebudowy największym wyzwaniem było wzmocnienie fundamentów starego szpitala i ważącego kilkanaście ton kamiennego portalu, który został wyeksponowany w holu głównym. Jak twierdzi dyrektor szpitala, oddział zacznie przyjmować pierwszych pacjentów już za kilka tygodni. Wtedy otwarta zostanie także szpitalna apteka.
Prezydent Sosnowca tworzy listy dzbanów, czyli osób, które niszczą miasto, i publikuje na Facebooku nagrania z wizerunkiem sprawców, prosząc internautów o pomoc w identyfikowaniu wandali. Tylko w ostatnich dniach Arkadiusz Chęciński opublikował dwa filmy, na których widać trzy akty wandalizmu: malowanie graffiti czy niszczenie stacji rowerowej. Odzew mieszkańców jest duży, a dane niektórych wandali udało się już ustalić. W większości to młodzi ludzie. Miasto chce z nimi walczyć, bo co roku z powodu aktów wandalizmu musi wydawać pieniądze na naprawę infrastruktury.
Moglibyśmy w skali roku spokojnie przynajmniej jedno fajne boisko szkolne za te pieniądze wybudować. Mam tutaj na myśli środki, które musimy przeznaczyć na wymianę szyb w zniszczonej wiacie, właśnie na naprawę systemów rowerowych, czy usuwanie grafity, naprawę platform dla osób niepełnosprawnych.
W ograniczaniu strat pomaga sosnowiecki monitoring, który obsługuje dwóch pracowników referatu zarządzania kryzysowego. System tworzy 120 kamer. Tylko od 1 do 20 czerwca monitoring zarejestrował prawie 190 zdarzeń, nie tylko aktów wandalizmu.
Są to zdarzenia na przykład nieprawidłowe parkowania w centrum miasta, spożywanie alkoholu w miejscach niedozwolonych, osoby leżące na ławkach, nielegalny handel, zniszczenia, awarie na przykład infrastruktury miejskiej, na przykład popsute światła na skrzyżowaniach.
Urzędnicy zapowiadają, że wkrótce zostaną opublikowane kolejne nagrania z wizerunkiem wandali.
Słońca coraz więcej, a w centrach miast coraz mniej miejsc, w których można się przed nim schować. Kolejnych 8 drzew zostało wyciętych na Placu Kwiatowym w Katowicach. Pierwsze wycięto rok temu.
Mimo stałej pielęgnacji, regularnego podlewania, część roślin została uschnięta, dlatego też 9 z nich zostało usuniętych. W najbliższym czasie będziemy się przyglądać pozostałym drzewom, natomiast na pewno ten teren jest dla nas ważny. Cieszą się mieszkańcy, gdy mogą spędzić czas na Placu Kwiatowym i na pewno będziemy rozważać tutaj kwestię, czy wymienić ten drzewostan na inny gatunek bardziej wytrzymały, czy też uzupełnić o brakujące surmie.
Moda na betonowe pustynie w centrach miast trwa w najlepsze. Chorzowski rynek niedawno co prawda przeszedł metamorfozę i lada dzień ma zostać otwarty. Na nim jednak także betonu nie brakuje. Władze Chorzowa podkreślają, że to efekt zamierzony, związany z funkcją rynku.
Nam przyświecało przede wszystkim to, żeby na tym rynku również mogły się odbywać imprezy, mini festyny, mini koncerty, eventy. W związku z tym ta ziemia tu przeszkadzała. Mamy takie miejsce, gdzie jest dużo zieleni, to jest pod szybem prezydent, tam również są, wiadomo, obchodzimy święta miasta, również są koncerty, ale tutaj chcielibyśmy, żeby nie tylko było to miejsce do odpoczynku, być może i spędzenia czasu wolnego, ale przede wszystkim też takie właśnie miejsce, gdzie, tak jak już powiedziałem, które będzie tętniło po prostu życiem.
Na zmiany zdecydowano się w Rudzie Śląskiej. Tu także przed laty zmodernizowano rynek. Zamiast zieleni pojawił się beton. Teraz jednak władze miasta chcą go uczynić bardziej atrakcyjnym dla mieszkańców. Metamorfoza wcześniej nie była możliwa, bo rynek został wykonany za pieniądze unijne.
Na chwilę obecną jesteśmy u progu projektowania rynku w nowym kształcie. Jesteśmy otwarci na wszystkie uwagi mieszkańców i oczekujemy na te uwagi w Urzędzie Miasta. Można przyjść, przekazać swoje propozycje. Wiemy, jakie funkcje powinien spełniać rynek. Na pewno w innym kształcie powinna być fontanna, jakieś miejsca zacienione, a także miejsce spotkań, gdzie po prostu będzie się dobrze spotkać i porozmawiać z kimś.
Bo beton w czystej postaci się nie sprawdza. Problematyczny jest nie tylko w takie upały jak dziś, gdyż się nagrzewa, ale także w czasie intensywnych opadów, bo nie wchłania wody, przyczyniając się do podtopień.
Rośnie liczba zarażonych boreliozą. Tylko do połowy czerwca tę chorobę zdiagnozowano u 685 pacjentów w województwie śląskim. Najwięcej przypadków stwierdzono w Wodzisławiu Śląskim, Cieszynie i Jaworznie. Sanepid ostrzega i przypomina, że uchronić się przed boreliozą można prostymi sposobami.
Bardzo ważne jest, żeby po powrocie do domu dokładnie obejrzeć swoje ciało, sprawdzić, czy nie doszło do kontaktu z tym kleszczem, czy on nie spaceruje, bo nie od razu dojdzie do ukłucia przez kleszcza.
Wziąć prysznic, a w momencie, kiedy już rzeczywiście kleszcz jest wbity, usunąć go jak najszybciej. Czym szybciej tego kleszcza usuniemy, tym jest mniejsze ryzyko zarażenia boreliozą.
Środki ostrożności po kontakcie z kleszczem są szczególnie ważne w okresie wakacji. Wypoczynek na terenach zielonych, co oczywiste, zwiększa prawdopodobieństwo ukąszenia. Według sanepidu 30% kleszczy zarażonych jest wirusem borelii.
Aby doszło do przeniesienia zakażenia borelia, kleszcz musi bytować w skórze 24 do 36 godzin. Usuwamy go natychmiast. Rumień, który powstaje po ukłuciu kleszcza i ma średnicę 5 cm i większą, z całą pewnością świadczy o zakażeniu bakteriami borelia.
Boreliozie, jej diagnozowaniu i leczeniu będzie poświęcony najbliższy odcinek programu Kierunek Zdrowie, który zostanie wyemitowany w telewizji TVS w piątek o godzinie 16:45.
Po śmierci mają nie być zakopywane na działkach czy w lesie, ale trafić właśnie tu. W Rudzie Śląskiej uroczyście otwarto dziś ośrodek kremacji zwierząt towarzyszących.
We Francji ten pomysł powstał już ponad 20 lat temu. Firma powstała z inicjatywy lekarzy weterynarii i jest odpowiedzią, czy była w tym czasie odpowiedzią na potrzeby wtedy lekarzy weterynarii, dzisiaj również odpowiedzią na potrzeby właścicieli zwierząt.
W spalarni zwierzęcych zwłok mają być palone martwe psy, koty, gryzonie, gady, płazy czy ptaki egzotyczne. Ośrodek oferuje trzy rodzaje usług: kremację grupową, kremację rozłączną, przy której możliwe jest odzyskanie prochów zwierzęcia i kremację indywidualną z ceremonią pożegnania.
Jesteśmy teraz w pomieszczeniu, które jest takim pokojem pożegnania z ukochanym pupilem, gdzie właściciele mogą spędzić takie chwile na powiedzenie do widzenia, na to przed tą długą podróżą za tęczowy most, gdzie odchodzi ich pupil.
Po kremacji w specjalnej urnie można zabrać prochy zwierzęcia. Początkową fazę procesu kremacji można śledzić za pośrednictwem kamery. Beata Drzymała-Kubiniok, prezes Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami Fauna w Rudzie Śląskiej, przyznaje, że placówka otrzymuje wiele telefonów z pytaniami, co zrobić ze zwierzęciem po jego śmierci. Podkreśla, że taka inwestycja w okolicy była potrzebna.
Kiedyś to chyba było tak, że jednak no, większość osób gdzieś tam mniej lub bardziej zgodnie z prawem no, zakopywała zwierzęta w swoim ogródku, ogródku kogoś znajomego, czy gdzieś tam w parku, w różnych miejscach. Nie było to tak restrykcyjnie kontrolowane jak na dzień dzisiejszy. No i dlatego ten problem może nie był tak odczuwalny. Natomiast dzisiaj, kiedy zwracamy uwagę na ekologię, kiedy no, wszystkie te przepisy stale się rozrastają, No to problem jest po prostu coraz większy.
Dlatego problem trzeba było rozwiązać. Władze Rudy Śląskiej dały zielone światło dla inwestycji, chociaż przyznają, że obawy były.
My długo nad tym się zastanawialiśmy, ale przeważyło stanowisko obrońców zwierząt, osób, które opiekują się zwierzętami domowymi na co dzień. Mam tutaj na myśli Towarzystwo Fauna, które opiekuje się schroniskiem dla bezdomnych zwierząt w Rudzie Śląskiej. I to ich stanowisko zdecydowało o tym, że postanowiliśmy dać zielone światło dla tej inwestycji w Rudzie Śląskiej. I powiem szczerze, że tego absolutnie nie żałujemy.
Koszt kremacji waha się od 185 do 1300 zł. Uzależniony jest od rodzaju usługi.